Z tej strony MikserFigurki, witam serdecznie na kanale. To chyba był jeden z dziwniejszych wstępów moich odcinków, ale ze względu na to, że pewnie będziecie mieli coś zmontowane, nie używam jakiejś mocnej aplikacji do montażu, tylko używam tego, co mam w YouTube Studio, czyli dla tych, co nagrywają, mogą montować sobie tam na spokojnie film. Filmy, dodać jakąś muzykę, coś. Na razie startuję tak leciutko, żeby zacząć powoli z tym montażem lecieć w górę. Jak pewnie wiecie, jak zarówno w poprzednim odcinku, jak i dwa odcinki temu mówiłem wam, że są figurki comic cover. Mam ich kilka, plus jeszcze mam magazine covers, czyli jakby gwiazdy magazynów, coś takiego. Jakby no, to sobie przysunę stół. Mam ich cztery, więc film będzie dość krótki. Ale też trochę wam o nich będzie to wstęp do kolejnych filmów, żeby wam o nich opowiedzieć. Mianowicie, pierwszy ogień pójdzie już dobrze wam znany Moon Knight. Tutaj, o proszę, Moon Knight. Kiedyś komiksy w Stanach kosztowały 25 centów. Teraz są warte kilkanaście tysięcy dolarów. Moon Knight to moim, no za takiego Moon Knighta to chyba zapłaciłem, gdy byłem na wyjeździe w Gdyni. Przez Gdynię jechałem, to zajechałem do... Wracałem gdzieś z... Nie wiem, skądś wracałem. Chyba z Gdyni Głównej, bo tam gdzieśmy tego. To jeszcze zajechaliśmy na chwilę do galerii, do Riviery chyba. I tam był taki, i tam jest taki sklep, już chyba figurek nie sprzedaje, bo ja tam dawno nie byłem, bo widziałem, że tam wycofali. I co się okazało, że ja tam kiedyś chyba tam tę figurkę kupiłem kilkanaście miesięcy temu. I tak nagle po tych kilkunastu miesiącach, to nie wiem, pamiętam, że 5 miesięcy temu weszłem, no i tak idę i tak mówię, dzień dobry, o pani, a pani tak do mnie, no to tam pan się trochę zdziwi. Ja tak patrzę na panią, dobra, mówię sobie, dobra, może nie ten, może ta kuriera mnie wzięła czy coś. Patrzę na ścianę, gdzie były figurki, pamiętam, że był cały komplet Spidermana z gry, czyli był po kolei jego stroje jakby, z tej gry jakby od Sony, z tej 2000 chyba to był 18, coś takiego. Bo to był ten pierwszy Spider-Man od Sony, co został wypuszczony. I jeszcze i wtedy były te podstawowy, ten podstawowy, ten I tam było jakieś dodatkowe stroje, które się mogły w czasie misji zmieniać. No i był jakby ostatni taki ten jakby, co on miał strój na stroju jakby cyfrowy nałożony. Ja o takim akurat zestawie marzyłem i akurat z tego co pamiętam on był na promocji, kiedy ja tam byłem chyba 2 dni wcześniej, bo tam musiałem pojechać, bo jechałem, po coś jechałem, nie pamiętam już po co, czy po lampkę, czy po coś, czy po lampkę na biurko, czy po coś, ale pojechałem, no i tak pani mówi, że nie no spokojnie, jak się tego, to ja powiem, że to jest zarezerwowane, tylko stoi na wystawie. No i tam jedzie i wracam po tych 2 dniach i co się okazuje, nie, po dniu, bo ja byłem w piątek kupić lampkę, a w sobotę pojechałem po te figurki <laughs> właśnie, dosłownie, po to jakby wracałem z tego, no to zajechałem. I tak pani do mnie mówi, że no to się pan trochę zdziwi. Idę, tam nic nie ma, żadnych figurek, a kupiłem chyba większość, to wszystkie comic cover, ja będę mówił, które to są, będę wiadomo nawet, to wszystkie figurki kupiłem tam, ze względu na to, że mieli nawet jeszcze inne figurki, ale akurat ja wolałem zbierać te lepsze. I tak sobie mówię, że a dobra, zostało mi tam 200 tam zaoszczędzone, patrzę, 200 zł, dobra, mówię, będzie figureczek. Czekam na filmy, idę, patrzę, są takie autka jeżdżące, takie na akumulator. Patrzę, idę do pani, dzień dobry, czy są nowe figurki, no to pan się trochę zdziwi. Aha, okej, no to idę i tak podchodzę, a gdzie są figurki? No i tak pani do mnie, no mówiłem, że się pan trochę zdziwi. No pani niestety figurki, nie wiem, czy ktoś przyjechał i wykupił wszystkie teraz, czy po prostu je wycofała. Nie wiem właśnie tego. No ale trudno, nie ma tych figurek, może jak pojadę następnym razem po materiały do studia, bo ja tam będę jechał też do Gdyni po coś, żeby do tego studia ogarnąć. Właściwie po figurki. Jednego dnia pojadę do Gdańska, drugiego do Gdyni, tam do tych sklepów, które tam najlepiej się, które widziałem, że mają najwięcej Funko Popów. Sklepów z Funko Popami. No i co? Moon Knightcik, zapłaciłem za niego właśnie chyba z 86,99, czyli komiksowe kosztują od 80 do 100 zł. No, to może być coś takiego. Więc za niego zapłaciłem 86 zł. Za Tora. No Tora. No i tu 12 centów jest za komiks. Zapłaciłem 90 z przeceny. Jest jeszcze jeden z DC akurat, ale mi się bardzo podobał, bo świeci w ciemności. Jest to Black Adam, czyli największy wróg Shazama.
Shazama. I tutaj będą wstępy do filmów. Tu są wstępy do kolejnych filmów. No niestety ten nie ma wstępu do kolejnego filmu, bo się nie znam na kokoszykówce. Jest to Ray Allen. Niestety tu ma pudełko pogięte. Jak byłem w Empiku, to nawet to było na przecenie, to było 90 zł. Ale ja mówię, proszę pani, ale to przecież ma zepsute pudełko. No a to naklejka była z tej strony, to nie było spowodowane tym, że naklejka była tu i się pogniotło, tylko naklejka była, widziałem, przeklejana. Jakby naklejka była tu, była zerwana, karton się oderwał i potem, no ja mówię, przepraszam, naklejka była tu, ja to widziałem. Naklejkę potem przełożyła pani tu, bo ja to, kiedy pani przełożyła naklejkę, ja byłem w tym sklepie i chciałbym prosić, czy mogłem by zapłacić nie 90, a 80 zł. Niestety pani się na mnie zdenerwowała i kupiłem za 90 zł. A że jestem takim, że zazwyczaj nie, że tak przysłowiowo powiem, fikam do odnośnie przecen, to się nie udało i nic z tego nie wyszło. No i co, no chcecie, żebym, możecie napisać, to wtedy zrobię sobie jakby oddzielne strefy. Strefy, o nie! Nie, no i materiał mi spadł, no. No i żebym zrobił sobie takie oddzielne strefy, w sensie takie figurki, że nie wiem, na przykład mieszane, czyli że zarówno zwierzęt z Lilo i Stitcha, jak i z King Kong, tak jak Godzilla i Kong i ogólnie wszystkie inne takie, które mam mieszane i oddzielną strefę Marvela. Czy wszystko mam po prostu jechać po kolei? Ale najprawdopodobniej też zrobię po swojemu. Możecie też napisać w komentarzu, może to będzie poprawna odpowiedź do tego, no i wtedy ten. Też chciałbym powiedzieć, że filmy nie zawsze będą się pojawiać, ze względu na to, że ja będę robił studio na weekend i muszę tam wszystko posprzątać, ogarnąć i potem muszę... Chyba komputer zostawię tu, będę nagrywał, kupię kamerę, zacznę nagrywać na kamerze i tą kamerę po prostu będę przynosił tu kartę SIM, będę zgrywał na komputer i po prostu przesyłał. Ale najprawdopodobniej zrobię tak, bo to będę potrzebował kilku rzeczy, plus ta kamera to nie będzie jakaś taka najdroższa. No i co? Dziękuję bardzo za oglądanie, widzimy się w następnym filmie. Żegnam się, na razie, cześć, pa pa!